Cześć. Wahałem się długo, czy ten materiał w ogóle nagrać, a tym bardziej, czy go później wypuścić, bo nie lubię takich y, zagrywek, czyli podpierdalanie konkurencji, że inni zrobią źle, a ja robię lepiej. Nie, nie, to nie o to chodzi. Ja bardziej w tym materiale chcę Wam pokazać i może przestrzec ludzi, którzy też zajmują się tuningiem, nad pewnymi rozwiązaniami, które rzeczywiście upraszczają robotę, ale też bywa, bywają później problematyczne. Dobra, zacznijmy od y, samochodu. Pacjentem jest y, Audi Q pięć z silnikiem trzy zero T D I, dwieście czterdzieści pięć koni, więc typówka, samochód jakich wiele na polskich drogach. Ten silnik był pakowany też w A siedem, w A pięć, w A cztery. Robota normalna, bym powiedział. Auto zostało przywiezione przez właściciela, który gdzieś robił, nieważne gdzie, chiptuning i nie do końca jest zadowolony, bo auto zaczęło po pierwsze mu kopcić, to jest jedna uwaga, po drugie łapało tryby awaryjne przy wysokich prędkościach. Zapiąłem samochód na hamowni, zrobiłem pierwszy pomiar. No dobra, to tylko pokażę Wam tak. Według tego, co dostał właściciel, to jest hamownia Dynomet, miał być dwieście dziewięćdziesiąt trzy konie i pięćset osiemdziesiąt osiem niutonometrów po chipie, seria dwieście trzydzieści osiem. Ja do hamowni Dynometa nic nie mam, uważam, że są to bardzo dobre hamownie i wynik jak najbardziej może być realny. Dlatego mocno się zdziwiłem, kiedy przy pomiarze u mnie wyszło dwieście sześćdziesiąt sześć koni i sporo dymu z tyłu, gdzie właściciel się zarzeka, że D P F-y są aktywne, nieusuwane, a auto jest salonowe, znaje i tak dalej. No to drugi pomiar zrobiłem już z podłączoną diagnostyką, bo zobaczyłem w błędach, że jest błąd przeładowania. I powiem Wam, że tak dużo mówię o E G T, o temperaturze spalin i chyba mi się wszystko powoli już układa w ciąg logiczny, ale w tym momencie pozwolicie, że tylko Wam pokażę wyniki, znaczy logi z pomiaru. Tam sobie już zaczytuję to, co jest w sterowniku, znajdę oryginał, porównam i wypowiem się bardziej. Dobra, postaram się zrobić taki szybki look na te logi, żebyście zrozumieli, o co chodzi. Wezmę sobie długopis, bo to tak mądrzej wygląda. Tutaj mamy obroty silnika. Tutaj mamy moment, który chcemy. No tam okej, nie jest źle. Tu mamy doładowanie wymagane. A tu mamy, przepraszam, tu mamy doładowanie rzeczywiste, a tu mamy doładowanie wymagane. E, błąd był przeładowania, zwłaszcza w górnych obrotach. Rzeczywiście tam o sto milibarów tutaj jest różnica przy czterech tysiącach i właściciel mówił, że jechał dwieście i było. Mm, nie dziwię się, bo dość mocno jest podsypane. osiemdziesiąt siedem miligramów na dole i siedemdziesiąt dwa u góry.
No, zobaczymy jeszcze czas wtrysku, jak czytam sobie e, plik. Ale nie to, to tam wszystko, powiedzmy, każdy robi po swojemu, to ja absolutnie nie mam do czego się czepiać. Natomiast to jest zastanawiające, temperatura spalin, ona rośnie, rośnie, rośnie. Przy trzech tysiącach mamy już osiemset pięćdziesiąt stopni, to mniej więcej tyle jest fabryczne limitery, czyli tak do trzech tysięcy, a później powinien moc ciąć. Natomiast ta temperatura rośnie, rośnie, rośnie i tutaj już mamy około dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem stopni, natomiast dziewięćset dziewięćdziesiąt mamy regularnie, czyli podejrzewam, że gdzieś na tyle jest ustawiony limit. Mm, Okej, powiem tylko tyle. Mamy silnik sześciocylindrowy, dwie głowice, a to jest temperatura w turbinie już na zejściu. Jeżeli na cylindrze pierwszym, który jest najdalej od turbiny, temperatura się podniesie o tysiąc sto, to tutaj praktycznie biorąc może będzie dwadzieścia stopni różnicy. A tysiąc sto to już nie jest fajnie, tak? Ja zazwyczaj tutaj ustawiam na dziewięćset czterdzieści to max, a tak zazwyczaj dziewięćset dwadzieścia, zresztą możecie oglądnąć to sobie w filmie o E G T. Doszliśmy prawie do tysiąca stopni w turbinie. Nie chcę się wiedzieć, ile było w tłokach tak realnie. I to też chyba jest powód, dla którego popękały D P F i dlatego auto kopci. Zaczyna być ciekawie. Ja zaraz plik, który odczytałem, porównam z oryginałem, który postaram się znaleźć. I wtedy jeszcze powiem Wam więcej, no bo coś jest nie halo. dwieście sześćdziesiąt sześć koni, tysiąc prawie stopni E G T, dawka poprawna, doładowanie też jest. Hello, gdzie jest moc? No dobra, nie mam idealnego, oryginalnego pliku, ale mam bardzo podobny. No i tu już nawet widać, tu macie laski od E G T. Znaczy nie są pozamykane. Mimo że single od E G T nie są wysoko, bo są ustawione na jakieś prawidłowe osiemset dziewięćdziesiąt dziewięćset stopni. Tyle w zupełności wystarcza, żeby uzyskać fajne dwieście osiemdziesiąt dwieście dziewięćdziesiąt koni w tym silniku. To tutaj jest bałagan, bo po prostu on nie reguluje E G T, on ma zamknięte i dopiero kiedy pewnie jakąś krytyczną wartość osiągnie, dopiero coś się dzieje. Stąd ten tysiąc stopni w cylindrach. Zanim podam wirtuala, bo zaraz sobie ściągnę i zapieprzymy go serią, schamujemy i zobaczymy, no bo te dymienie mi się właśnie podoba, to żeby nie było, robię jeszcze raz pomiar z E G T, a wy zobaczycie, jak to kopci, mimo że D P F nie był dotykany. Podejrzewam, że po prostu od tych temperatur, które są, wykruszył się, wygotował i teraz już pozamiatane. Albo trzeba go będzie wypieprzyć, albo jeździć i czekać, aż stanie okoniem. No dobra, mamy temperaturę spalin. Tysiąc stopni! Był tysiąc stopni! Aaaa!
Mhm. Sterownik już wsadziłem na miejsce, bo nie będzie więcej potrzebny, przynajmniej taki mam plan. Zaraz go sobie skręcę. Ehm, wszystko teraz będę robił już po wirtualu, czyli po plikach certyfikowanych, oryginalnych, serwisowych, które zostały przez producenta programatora udostępnione mi i wpalone. I właśnie ten już się wpalił. Hamujemy go na serii, czyli mamy fabryczne, przynajmniej powinny być około dwieście czterdzieści koni, tyle mniej więcej wychodzi. No dymu takiego nie powinno być, jak widzieliście. Jeżeli będzie w miarę sensownie, to spróbujemy, czekajcie, bo odpalam kamerkę. Tak, działa wszystko. Jeżeli będzie w miarę to sensownie wszystko wyglądało w parametrach, może spróbuję zrobić modyfikację, ale gdzieś tam z tyłu mi dzwoni, że tutaj coś mogło już się dobrze wygrzać. I to tylko kwestia czasu, jak pierdolnie. A może pierdolnąć z hukiem, naprawdę. Dobra, będzie głośno. Zapalił! Sukces! Dobra, cieszy mnie to. Już jestem z powrotem. Q pięć seria. Zapisujemy wszystkie logi, żebyśmy później mogli sobie je odtworzyć. Ten sam bieg wybrany. Lecimy! siedemset E G T. Widzieliście różnicę w temperaturze? Zobaczymy, ile koni spadło. dwieście trzydzieści dwa konie. Czyli mamy dwieście stopni mniej i trzydzieści parę koni. Coś jest nie halo. Albo motor nie generuje mocy, albo ten program naprawdę był, delikatnie mówiąc, spierdzielony, zrobiony nieumiejętnie. Dymu nie było. <clears throat> To chyba wgram swoją modyfikację i zobaczę. Z ciekawości po prostu. Poczekajcie chwilkę. Uno momento.
Ale pada. No dobra, ja tutaj już kończę zabawę z plikiem. Jak widzicie, zmian jest znacznie więcej niż było w tamtym pliku. No kąty wtrysku to jest podstawa, żeby tutaj coś, coś sensownego wyszło. Troszkę raila. Zobaczymy. Wgrywando. Czary mary hokus pokus. Ciekawe, ile teraz będziesz miał koników. E, wgrywamy. I testujemy. Powiem wam szczerze, że mam tremę, bo mm, tak rzeczywiście ten wynik jest niejednoznaczny w serii. Nie widzę na serii przynajmniej jakichś problemów, no ale na tamtym chipie to był dramat, tak? E G T w kosmos, wynik bardzo mizerny. Mm, Okej, no było parę fuck-upów tam w sofcie, <laughs> może nie fuck-upów, ale takiej bezmyślności trochę programistycznej. Zrobiłem po swojemu, no i zaraz będzie wiadomo. No, liczę na jakieś dwieście osiemdziesiąt pięć, dwieście dziewięćdziesiąt z E G T do dziewięćset czterdzieści, dziewięćset pięćdziesiąt. Jeżeli tak będzie, cacy można zostawiać. No. Poniżej wątpię, bo ten D P F raczej jest przypchany i, i będzie oporował. A jeżeli będzie powyżej niestety E G T, no to dopiero wgrywam serię z powrotem i E G D P F-a ciuch, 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 albo naprawa, chociaż pewnie będzie ciuch, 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 ciuch. No. Dobra, skończyło się. Zaraz odpalam. Witam ponownie na stanowisku badawczym. Już mam wybrane logi, znaczy kanały do logowania. Poczekajcie, tylko je sobie opiszę. Mod mój Q pięć. Dobra, zapiszemy, żeby sobie popatrzeć później na spokojnie. Hamownia ready. Obciążenie ready. Yeah. To czas, kurde, rozbrykać te koniki. Poszły konie po betonie. Ale jest cieplutko już widzę, patrzcie, pięćset E G T, sześćset, siedemset, osiemset i było prawie dziewięćset. I nie więcej. A zobaczymy, jak to wyjdzie na moc. Ile obstawiacie? dwieście dziewięćdziesiąt dwa konie na E G T, dziewięćset maksymalnie, proszę, żeby nie było. Kto jest the best? Kto jest the best? No. No to dobra, można auto oddawać. Jeszcze sobie zrobię parę kontrolnych, ale sami widzicie. Ten sam samochód. Inne podejście do chip tuningu. Minus sto stopni na E G T i plus trzydzieści koni.
No i czas kończyć zabawę z kukułą. Hmm. Jeszcze raz luknijmy na wykresy. Przerywana cienka linia to jest seria. To taka trochę wyżej to jest ta modyfikacja nieznana. A to wyżej to jest moja. Tutaj już chodzi dziewięćset stopni u góry Egt, ale przypominam, że tutaj było tysiąc. tysiąc stopni, a dwieście sześćdziesiąt sześć koni. No jest dużo tunerów, którzy myślą, że potrafią, a nie do końca, e, są w stanie. Zwłaszcza że ten sterownik E D C siedemnaście C P czterdzieści cztery jest naprawdę opracowany dobrze i rozpracowany na milion sposobów. I aż dziwne, że tego typu babole wyszły i wyjechały na ulicę. A skoro właściciel zgłaszał jakieś problemy i były jazdy i poprawki, to że nie uchwycono tego idiotycznego Egt, które... Mm, wiecie, no teraz moc wróciła, Egt spadło, ok, ale D P F-y już dostały w pip, więc tego się już nie naprawi programem, a co więcej się usmażyło, co więcej gdzieś tam się zmęczyło w silniku, to dopiero wyjdzie po pewnym czasie i, i tyle. Właściciel musi mieć tego świadomość. Dziękuję, że oglądaliście, trzymajcie się ciepło.